Dzień dobry, nazywam się Mateusz Grzeszczuk, a Podróż bez paszportu to podcast o otaczającym nas świecie, często bardzo skomplikowanym. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj łączymy się z Madagaskarem, więc proszę słuchaczy o odrobinę cierpliwości. Czasami może urywać nam rozmowę, bo dzisiaj o trudnych warunkach mimo wszystko w tym kraju wyspiarskim. Małgorzata Klein, ekspertka techniczna Polskiej Akcji Humanitarnej po drugiej stronie. Kłaniam się.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o dostępie do wody. Wcześniej odrobiłem pracę domową, poprzyglądałem się temu, jak wygląda sytuacja humanitarna. Nie jest dobrze. W samym, samej stolicy Antananarywie, kiedy właściwie wstaje świt, chyba ludzie muszą urządzić sobie codzienną, codzienną schadzkę do publicznych fontan miasta, żeby zebrać wystarczającą ilość wody, żeby właściwie się umyć i żeby przygotować na nadchodzący dzień.
No tak, to, to jest to, co opisałeś, to, jest, to są warunki miejskie i tam są takie punkty poboru wody, gdzie najczęściej dzieci, kobiety chodzą po wodę i tak, do, do wszystkich, bo nie ma bieżącej wody w domach. To, to jest jakby duży luksus, nawet w stolicy, w Antananarywie. Natomiast tutaj, gdzie Polska Akcja Humanitarna prowadzi swoje działania, to jest region południowy Androy, w którym woda jako nawet w takim punkcie ujęcia wody poza domem jest, jest bardzo ciężko osiągalna, dlatego że są tu bardzo małe i coraz niskie opady oraz wody gruntowe często nie nadają się do spożycia albo są na bardzo głębokich, bardzo głęboko trzeba wiercić, żeby do wody się dostać i efektywnie często studnie powierzchniowe są dużo bardziej wydajne, jeśli chodzi o jeśli chodzi o dostępność wody pitnej. Tu z kolei wchodzą, wchodzą inne problemy związane z zanieczyszczeniem tych studni powierzchniowych. Także jest, są, są zony, są regiony na południu Madagaskaru, gdzie ludzie po prostu piją wodę, która jest słona, albo piją wodę, która jest dostępna w takich pozostałościach po deszczu, które naturalnie się zbierają w terenach niżej położonych i tam ludzie biorą wodę do picia, do picia dla, dla zwierząt, do prania, więc to jest woda o, o bardzo złej jakości. Tak, jest to, jest to olbrzymi problem tutaj. Na całym południu żyje około trzech milionów ludzi, w Androy samym milion ludzi. No problem jest duży i staramy się na niego odpowiedzieć w najbardziej konstruktywny sposób. Jako Polska Akcja Humanitarna, korzystając ze współpracy która już od wielu lat no, kwitnie, można powiedzieć, w Kenii, gdzie Kenia jest krajem dużo bardziej, powiedzmy, tak, tak dziesięć kroków do przodu, <laughs> jeśli chodzi o zarządzanie swoimi problemami niż Madagaskar. Tam to rozwiązanie, które zostało wypracowane w podobnych warunkach takiego stresu wodnego w Kenii, jest przenoszone teraz na Madagaskar, co, co ma ogromne plusy, ponieważ to nie jest właśnie technika trial error, że bierzemy nowe rozwiązanie, próbujemy w nowym terenie, tylko bierzemy rozwiązanie, które zafunkcjonowało w podobnym terenie, od wielu, wielu lat już tam dobrze działa i powoduje, że ludzie mają dostęp do wody, nie mus-, muszą kobiety i dzieci całe dnie chodzić. Ten obrazek taki, myślę, że wiele słuchaczy ma go w głowie, kobiety lub dziecka z, z takim bidonem na głowie, wyprostowany idzie przez suchy teren. No to to jest jakby codzienność właśnie naprawdę milionów dzieci, które zamiast do szkoły czy do bycia dzieckiem mają misję poszukiwania wody, później poszukiwania drewna na opał, żeby ugotować jedzenie.
Mhm.
Więc tylko skończąc, że, że te tamy piaskowe, które tutaj wprowadzamy, one są budowane z, nie przez firmę, tylko z społecznością, czyli to jest też praca do wykonania. Staramy się w taki sposób prowadzić tą pracę, że to ludzie budują dla siebie te tamy, które później zapewniają im wodę nawet w okresach przedłużających się braku opadów, a nie idziemy, powiedzmy, no, skrótem, że zapłacimy komuś, kto, kto przyjedzie i to wybuduje i to po prostu, tak jak sobie wyobrażamy, dużo gorzej później działa, dużo ten taki ownership, taka poczucie własności tego rozwiązania, z którego ludzie korzystają, jest dużo silniejsze, jeżeli to oni sami zaangażują się w, nawet w budowę i, i później w utrzymanie tej, tej infrastruktury. Także to jest <laughs> ta historia wody na południu Madagaskaru.
Trzeba przede wszystkim też zdać sobie sprawę, że Madagaskar to jest ogromny kraj, czy ludność, kraj wyspiarski. I to jest aż szokujące, że właśnie w tym regionie świata tak wielu ludziom tej wody brakuje. Nie jesteśmy chyba świadomi skali problemu.
Tak, szczególnie na Madagaskarze to jest ciekawe, bo Madagaskar, tak często wydaje mi się, że jest to odwrotnie niż z kontynentalną Afryką, że kontynentalna Afryka wiele regionów, krajów całych ma się dużo lepiej niż w świecie zachodnim, na globalnej północy ten P R chciałby twierdzić. Natomiast Madagaskar dokładnie odwrotnie, tu ludzie się mają dużo gorzej niż, niż w tym obrazie, który się wyświetla w naszej świadomości globalnego, globalnej północy, kiedy słyszymy słowo Madagaskar. I czy to jest spowodowane jakby turystyką, która skupia się na jednej małej wysepce, która jest u wybrzeży tej głównej wyspy Madagaskar, którą widać zawsze na mapie, która nazywa się Nosy Be i jest geograficznie jakby też przynależy oczywiście do kraju państwa Madagaskar. Natomiast no, Turyści nawet często nie, nie stąpają na tą główną wyspę, bo, bo są po prostu w tej enklawie turystycznej na Nosy Be. I, i jakby ten obraz jest później przenoszony na, na całość kraju, prawda? Bo byłem na Madagaskarze, no to pewnie podobnie jest wszędzie. No ale tak jak pan mówi, to jest kraj bardzo duży i, i zróżnicowany pod kątem i etnicznym, dos-, właśnie dostępności standardu życia, może tak najogólniej mówiąc. Więc północ jest, ma więcej deszczu, ma lepsze warunki do uprawy, natomiast południe no, boryka się z takim pełzającym, trwałym, cichym kryzysem, bo tutaj i państwa obecność jest bardzo niska i um, państwa malgaskiego i um, też nie ma, nie ma, nie ma dużej saturacji organizacjami międzynarodowymi czy pomocowymi.
Mhm.
Także tak, jest to duży kraj i bardzo zróżnicowany, ale pomimo tej, tego zróżnicowania nie występują tu konflikty. Nie ma tu konfliktu żadnego zbrojnego, otwartego, ani nie ma grup militarnych, które załatwiają swoje interesy. Wiadomo, są, jest jak wszędzie w krajach biednych pewien poziom zagrożenia, natomiast to nie jest właśnie otwarty konflikt zbrojny, który często jest u zarania problemów rozwojowych wielu krajów globalnego południa.
Tak. Według Banku Światowego co drugi mieszkaniec tego wyspiarskiego kraju ma dostęp do wody, nieco ponad co dziesiąty do podstawowych usług sanitarnych. Właśnie, tutaj wspomniałaś o państwie. Madagaskar i administracja Madagaskaru. Organizacje oczywiście pomagają, ale czy, czy, czy są jakieś inicjatywy właśnie państwowe? Jaka jest świadomość wśród władz tego problemu?
Władze są skoncentrowane, jest bardzo duża centralizacja administracji publicznej i władze są skoncentrowane w Tananarywie. Taki główny podział etniczny, pierwszy można powiedzieć, bo jest osiemnaście grup etnicznych i wiadomo, każda ma swoją kulturę i, i specyfikę, natomiast taki główny podział polega na ludziach z centrum kraju, czyli tam Tananarywa jest położona tysiąc pięćset metrów nad poziom morza i ludzi, i ten, to jest jedna grupa, ludzi, którzy mieszkają na płaskowyżu i ludzi, którzy mieszkają na wybrzeżu. Ich styl życia i jakby no, zwyczaje bardzo się różnią i to jest jakby ten pierwszy podział. Nie ma, będę mówić tak konkretnie właśnie o tym regionie, w którym pracujemy, gdzie są te problemy, które opisałam. Tutaj na południu, szczególnie w regionie Androy, czyli tym południowo-centralnym regionie, jest znikoma obecność państwa, jeśli chodzi o takie usługi um, typu opieka medyczna, edukacja, oświata. Ze świecą tutaj szukać sieci szkół czy sieci przychodni. Źródła tego, te, tej sytuacji są, są wielorakie i, i tutaj myślę, że nie ma, nie ma miejsca na, na tą analizę, natomiast jest to jakby stan zastany i, i z nim sobie radzimy i na pewno państwo Jeśli chodzi o odpowiedź na ten konkretny problem, no, który jest, pewnie powinien być jakoś priorytetyzowany ze względu na to, że tutaj jest zagrożone w sposób ciągły życie ludzkie brakiem, brakiem dostępu do wody i żywności. Często nie jest priorytetyzowany. Używa się takiego sformułowania właśnie, że a ci ludzie na południu to są wytrzymali. Tylko <laughs> pytanie sobie należy postawić, czy jakby mają wybór, żeby nie być wytrzymałymi. No, nie wiem, nie chciałabym więcej mówić jakby na, na temat pozycji państwa malgaskiego, bo, bo to nie jest, my jesteśmy organizacją neutralną i, i tylko mogę przynieść taką wiadomość, że, że na pewno struktur państwowych nie ma tutaj silnych, nie ma ich dużo.
Oczywiście.
Natomiast tam, gdzie my szukaliśmy jako organizacja, która tu chciała organizować, chce organizować dostarczenie tych podstawowych usług, to nie mieliśmy stawianych przeszkód, na pewno żadnych, przez te jednostki administracji publicznej i, i ci ludzie, którzy tutaj są, reprezentując państwo Madagaskar, starają się nam pomagać i, i naprawdę pracować razem, więc od tej strony mikro naszego regionu naprawdę wszyscy przyjęli nas tutaj z otwartymi rękami, też dlatego, że przyszliśmy do nich, że powiedzieliśmy, no to jest ich kraj i, i to byśmy chcieli wam zaproponować, czy, czy w takim modelu właśnie współpracy ze społecznością, czy wam to odpowiada. Bo pewnie z tego, co tutaj wiemy, nie wszystkie organizacje tak robią i po prostu przychodzą, omijają te kilka biur, które tutaj jest administracji publicznej i po prostu jadą od razu do społeczności i potrafią właśnie działać bez tej takiej legitymizacji. No to, to nie jest ta droga, którą myśmy obrali i wydaje mi się, że to też miało znaczenie, prawda, że staramy się być partnerami tutaj z tymi, którzy chcą pracować z nami.
Mhm. Polska Akcja Humanitarna rozpoczęła pracę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czyli tak podsumowując, to są studnie, to są programy zalesiania, to są też program dożywiania w szkołach. Pojawia się też budowa pierwszej tamy piaskowej.
Tak już się pojawiła. Muszę przyznać tutaj, że już się pojawiła ta tama piaskowa.
Tak.
Jest. Jest to pierwsza tama piaskowa właśnie ta przeniesiona z Kenii. No tutaj jest taki problem szczegółowy, że tama piaskowa, tamy pias-, tamie piaskowej nierówna, nierówna, a jest to samo nazewnictwo, sand dam po angielsku, barrage de sable po francusku. Um, i, i tutaj też jest taka praca do wykonania, że tamy piaskowe, które widzimy na miejscu, no, no były zrobione bez właśnie tej podbudowy technicznej, bez tego, bez tego doświadczenia, które, które wnosimy dzięki partnerom kenijskim. Um, I widać od razu tą no, jakościową różnicę, prawda, że jak, jak z każdą rzeczywistością możemy mieć coś, co jest wypróbowane, jakościowe, przetestowane, albo coś, co dopiero ktoś uczy się jakby na swoich błędach, prawda? I, i tutaj mamy dużą odpowiedź na, na tą naszą ofertę tam piaskowych też z innych organizacji, czy od, od donorów instytucjonalnych, gdzie oni widzą jakby tą wartość dodaną, którą Polska Akcja Humanitarna razem z kenijskim partnerem jest w stanie przynieść i będziemy pewnie pracować i, i, i uczyć innych, jak, jak te tamy piaskowe mogą wyglądać, te efektywnie działające faktycznie. Także trochę to taką dumą napawa, prawda, że, że możemy coś, coś dobrego, jakościowego przynieść w miejscu, gdzie naprawdę ta wartość dodana jest olbrzymia z tego rozwiązania, które przynosimy.
Drodzy Państwo, zachęcam do tego, żeby wejść na stronę P A H u, właśnie wesprzeć również i swoją kwotą, wpłacić na pomoc w Madagaskarze. Dzisiaj bardzo dziękuję. Małgorzata Klein była po drugiej stronie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie za odsłuchanie tej audycji. Zachęcam oczywiście do kliknięcia subskrybuj, obserwuj oraz wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite. Do usłyszenia.